5 grudnia 2025 roku o godzinie 00:14 w Warszawie mamy superpełnię w 13 stopniu Bliźniąt na osi Bliźnięta-Strzelec. Symbol sabiański tego stopnia to rozmowa telepatyczna między dwojgiem ludzi. Księżyc w Bliźniętach podkreśla szybki przepływ informacji, wiele bodźców i ciągłą komunikację. Natomiast Słońce w Strzelcu dodaje temu szerszy kontekst, pomaga zobaczyć to, co w tym natłoku jest naprawdę ważne. Dodatkowo w tym czasie na niebie działa wielki krzyż znaków zmiennych, właśnie z udziałem Księżyca i Słońca, a także węzłów księżycowych. Może on wywoływać presję i mentalne przeciążenie. Przy jego napięciowym układzie umysł pracuje bardzo szybko, co może sprzyjać zarówno przeciążeniu nerwowemu, jak i poczuciu dużego chaosu. Jednak równocześnie aktywny jest też na niebie silny wielki trygon wody z Merkurym w Skorpionie, Jowiszem w Raku i Saturnem w Rybach. I ten układ wspiera i pomaga uspokoić emocje, daje bardziej intuicyjne, wyważone spojrzenie na sytuację. Najważniejsze jest też to, że w tym trygonie uczestniczą władcy obu znaków tej pełni, Merkury, władca Bliźniąt, oraz Jowisz, władca Strzelca. Obie planety są w żywiole wody i wydaje się, że kierunek tej pełni jest dość wyraźny. Zamiast polegać na pobudzonym, rozproszonym myśleniu, być może warto spróbować i oprzeć się na tej emocjonalnej naszej świadomości i spokojniejszym, głębszym doświadczeniu. Wszystkiego dobrego.